Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jedziemy zestawem odchudzić. Odchudzić go przed wyjazdem do Italii. E, jedziemy trochę zrzucić wagi. Jeżeli się uda, to wjedziemy na wagę. Zobaczymy, ile ważymy przed e, odchudzeniem przyczepy, przed zdjęciem masy i później po. To będzie ciężki dzień i ciężka, <laughs> ciężka praca, żeby zejść dużo kilogramów z masy całego zestawu. Jak będzie dalej, będę Wam pokazywał na bieżąco. Moi drodzy, redukcja masy cały czas e, postępuje. Już zniknęła trumna z e, samochodu. Samochód też jest dość mocno czyszczony, rzeczy niepotrzebne lądują w garażach, w komórkach i tak dalej. Na Włochy nie bierzemy w tym roku żadnej butli, więc też jest, a mamy dwie jedenastokilowe butle pełne, więc to jest ponad dwadzieścia kilo, zawsze coś. Nie mówię już, ile mieliśmy desek do krojenia, desek do serwowania, <laughs> bo było ich całe mnóstwo. Chyba szesnaście sztuk żeśmy wozili. <laughs> Wszystko się oczywiście przyda, więc no redukujemy, redukujemy i nie widać końca. Nasz cel to zejść do stu sześćdziesięciu kilo. Czy się nam uda? Nie wiem, zobaczymy w fazie końcowej. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Przyczepa odchudzona, samochód odchudzony. Eee, nie wiem, ile tak naprawdę kilogramów nam zeszło. Natomiast jedziemy teraz na złomowisko, na wagę, zważymy się. Jaka będzie waga, zobaczymy. Do zobaczenia już za chwilę. Jedzie ze mną dzisiaj Łukasz. Gdzie jesteś, Łukaszek? Jest mój pomocnik. Musimy sobie dać radę we dwóch. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, jesteśmy już na wadze. Zestawem wjechaliśmy. Cały zestaw w takiej konfiguracji waży trzysta czterdzieści. trzy tony sto czterdzieści. Rozpinamy przyczepę, ważymy samą przyczepę. No dobra, samochód odpięty. Łukaszku, zejdź z wagi. Zejdź z tego. Teraz sama przyczepa. O cholepa. Zobaczcie.
tysiąc sześćset osiemdziesiąt. Dużo za dużo. Jedziemy dalej odchudzać przyczepę. Witajcie panowie, moi kochani. Dzisiaj ostatni dzień już e, zrzucania i redukcja masy w przyczepie. Zostały, że tak powiem, ostatnie e, rzeczy do wyrzucenia, jak e, najazdy, które nam nie będą potrzebne. Tutaj Gosia nam jeszcze usuwa e, sporo ciuchów. Mamy wagę i wszystko będziemy ważyli. Dla przykładu pokażę Wam, że rzeczy, które wozimy, woziliśmy na co dzień, że tak powiem. O, przepraszam za jakość nagrania. To jest już prawie siedem kilo. siedem kilo tu, siedem kilo tam i raptem będzie pięćdziesiąt kilo. Zostawiamy na Italię, nie zabieramy na Italię dwóch butli gazowych, bierzemy kartridże. Gosiu, z czego jeszcze redukujemy masę? Aha, zostają też w Polsce akumulatory od solarów. Nie będziemy ich korzystali. Na każdym kempingu mamy yy, co? No przyłącze prądowe. <laughs>
No tak, korzystamy, likwidujemy część poduszek.
Część poduszek likwidujemy. Słuchajcie, i, ach, przepraszam, wszedłem ci w słowo. Nie zabieramy też tego stolika, który jest tutaj jako łóżko, tak?
Tak, próbujemy coś wykombinować, żeby to było y, lekkie, żeby można było się przespać na tym.
Tak.
Poza tym, że kołder też, bo każdy miał dla siebie, czyli mieliśmy cztery kołdry, więc rezygnujemy z tych kołder, zamieniamy sobie na letnie kołdry.
<laughs> Dokładnie tak.
Tak, i też, no niestety mamy taką manię, że mamy pełno kocy. Bo nie dosyć, że dla nas, to jeszcze dla naszych jamniorów.
Tak, nasze jamniki to mają zawsze swoje koce.
Tak, czyli sześć kocy woziliśmy, słuchajcie.
Tak.
I też likwidujemy, też redukujemy to.
No ale to wynika też z tego, że jeździmy od wczesnej wiosny do późnej jesieni, prawda? Zimą...
Tak, i po prostu zamieniamy. Czasami jest tak, że nie mamy nic i tylko jest jeden komplet z pościeli czystej, a czasami jest tak, że mamy dwie.
Dokładnie. Czyli co? Redukujemy stolik, który jest pod nami, dobieramy jakąś półkę, yy, dobieramy. Jedziemy do Castoramy, wymierzymy i chyba też wyleci z przyczepy podczas transportu mikrofala, co?
Chyba mikrofala, bo nie będziemy korzystać z mikrofali.
Pewnie, mikrofala musi polecieć, to jest dodatkowe jedenaście kilo, które wozimy. Aczkolwiek w tej przyczepie w oryginale była, była kuchenka mikrofalowa.
Tak, ale nie będziemy korzystać, więc jeśli mamy zejść z wagi, no to musimy nawet to odciąć.
Nie będziemy korzystać. Tak. Działamy dalej.
Działamy dalej.
<laughs> Moi drodzy, podsumowanie e, naszych działań. Castorama nas szybko sprowadziła na, <laughs> na ziemię, <laughs> ponieważ e, płyta pilśniowa i płyta, e, nie płyta, jak się nazywa tam to, i sklejka w takich wymiarach, jakbyśmy chcieli, to zyskujemy tylko trzy kilo, tak?
Dewka? Nie sklejka? Mhm.
Sklejka kosztowałaby nas ponad dwieście złotych, a płyta pilśniowa, czy tam to prasowana, Coś koło stówy i trzy, dwanaście kilo, stolik szesnaście.
Waga dwanaście kilo.
Gra nie, nie warta świeczki. A z drugiej strony, dlaczego my się tak boimy tej Austrii i tych przeważenia? W sumie tak nie będziemy mieli przeważonej przyczepy, wepchniemy sporo rzeczy do samochodu i będziemy jakoś jechali, no co. Nie liczę na to i wszyscy się tak boją też, że, że zaraz nas złapią i będziemy płacili nie wiem jakie mandaty. Nie będziemy aż znowu tak mocno przeważeni, nie?
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zobaczymy, jak to wyjdzie i na tym kończymy naszego vloga. Castorana, Castorama nas <laughs> wyprostowała.
Marzenia prysły.
Marzenia prysły. Będziemy się ważyli jeszcze raz w przyszłym tygodniu. Za dwa tygodnie, przepraszam. I myślę, że będzie ok. Nie?
<laughs> Pewnie, że tak. Będziemy na bieżąco y, kombinować, co jeszcze można by było.
No to... Tak. <laughs> Psy nie jadą, o, <laughs> to jest dwadzieścia kilo do przodu. <laughs> Dobrze, kochani. Dziękuję, że jesteście z nami. Lajkujcie nas, subskrybujcie i do następnego. Cześć!
Cześć!